Rodzina zastępcza to serial, który od blisko dziesięciu lat grzał serca telewidzów w Polsce. Fabuła koncentrowała się na zawirowaniach życia rodzinnego państwa Kwiatkowskich, Anki i Jacka, którzy w swoim domowym zaciszu, zamieszkanym przez dwójkę dzieci, postanowili otworzyć drzwi dla chłopca z domu dziecka, Romka. Z czasem ich rodzina wzbogaciła się o dwie dziewczynki, Elizę i Zosię. W miarę upływu lat Kwiatkowscy gościli w swoim foyer także czwórkę nowych dzieci, Wojtka, Dorotkę, Piotrusia i Paulinka. Co wyróżniało ten serial na tle innych produkcji? Przede wszystkim specyficzny klimat i humor, które uczyniły z rodziny zastępczej edukacyjną platformę. Celem twórców było pokazanie widzom, jak w rzeczywistości wygląda życie rodzin, które postanawiają zająć się dziećmi pozbawionymi rodzinnej troski. Serial ukazywał nie tylko wyzwania, ale i radości, które towarzyszą takim relacjom. Widzowie mogli dostrzec, jak wiele szczęścia oraz spełnienia może dawać pomoc innym. W produkcji wyróżniała się znakomita obsada aktorska, która składała się zarówno z doświadczonych, jak i młodych talentów. W rolach głównych wystąpiły takie gwiazdy jak Gabriela Kownacka, Piotr Fronczewski, Maryla Rodowicz czy Hanna Śleszyńska. Młodsi aktorzy, którzy pojawili się na ekranie, dorastali w oczach widzów, wielu z nich korzystając z tej szansy, kontynuowało swoje kariery w branży rozrywkowej. Pierwszy odcinek Rodziny Zastępczej zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. W czołówce usłyszeć można było utwór Tkanina w wykonaniu Seweryna Krajewskiego. Serial doczekał się aż osiemnastu sezonów, w których zrealizowano trzysta dwadzieścia dziewięć odcinków. W pamięci widzów pozostały nie tylko świetne kreacje aktorskie, ale także sama sceneria, czyli dom pałacowy Kwiatkowskich. Interesującym jest fakt, że lokacja serialu miała swój rzeczywisty odpowiednik. Dom, w którym odbywała się akcja, istniał naprawdę, a jego adres znajdował się w warszawskim Wawrze, przy ulicy Frezji piętnaście, na osiedlu Radość. To tam ujęcia były kręcone przez pierwszy okres emitowania serialu. Warto też zwrócić uwagę, że pierwsze dwadzieścia pięć odcinków produkcji nagrywano w pełni w budynku, w którym mieszkała rodzina Kwiatkowskich, miał on charakter bardziej intymny i domowy. W kolejnych epizodach, od dwudziestego szóstego aż do samego końca, zespół produkcyjny przeniósł się do wspomnianego już domu przy ulicy Frezji. Dodatkowo, warto zaznaczyć, że w sąsiedztwie Kwiatkowskich mieszkała rodzina Kossoniuków, która także była ważnym elementem fabuły i przyczyniła się do dynamiki akcji serialu. Rodzina zastępcza pozostanie w pamięci widzów jako nie tylko rozrywkowa produkcja, ale także jako projekt, który w unikalny sposób przybliżał ważne tematy dotyczące opieki nad dziećmi i budowania rodzinnej atmosfery.